W kolejnym odcinku MotoStory gościmy Iwonę Węgrowską, piosenkarkę oraz jej Mercedesa SLK Kompresor 230. Iwona, skąd taki pomysł na samochód?
Ja jestem zakochana w sportowych autach i pamiętam po raz pierwszy, jak zobaczyłam to auto, to po prostu zwariowałam i tak męczyłam się z tą decyzją, bo że mówię i to drogie, mówię, ale w sumie po prostu musiałam to kupić.
Ale nówka sztuka?
Musiałam to kupić, właśnie nie, ale kupiłam to od pewnego pana, który bardzo dbał o to auto, starszy pan, naprawdę bardzo dbał o to auto. I tak jak powiedziałaś, nie jest to nówka, ale naprawdę mam z nim niesamowite wspomnienia.
Dlaczego czarny, Iwona?
Dlatego, że to jest mój ulubiony kolor i nie wyobrażam sobie, żebym siedziała w innym kolorze. Nie pasuje do innego koloru.
A rudy?
No rudy. <laughs> Nie, ale naprawdę, wydaje mi się, że to jest taki klasowy, a na przykład tej marki samochód to w innym kolorze wygląda naprawdę nijako. Już sprawdzałam to, jedynie ewentualnie srebrny, ale też nie do końca, po prostu lubię ten kolor, więc czarny jest po prostu taki klasowy, elegancki, dlatego czarny. No i
I ten nowy też będzie czarny?
tylko i wyłącznie.
Aha, ta sama marka?
Nie, inna.
Zdradzisz?
Mam do wyboru właśnie dwa auta. Tutaj zdradzę, że BMW sportowe albo, bo też bardzo lubię w ogóle te auta, kocham, albo Jaguar, taki bardziej klasowy, także do wyboru mam jeszcze dzisiaj podejmuję tą decyzję. Już niebawem będzie u mnie stał. <laughs> Już nie mogę doczekać, naprawdę. Ale na pewno chyba bardziej przemawia mi sportowe, także bardziej BMW będzie tutaj, jest bliższe mojemu sercu, na pewno.
Wcale się nie dziwię, bardziej do ciebie pasuje, moim zdaniem.
No jest takie drapieżne.
Zobaczmy, co masz pod maską, bo słyszałam, że czekają nas nie lada niespodzianki.
Dokładnie, teraz będzie, proszę Państwa, istny cyrk, naprawdę, zapraszam. Tutaj był znaczek jeszcze kilka dni temu, ale po prostu <laughs> go ukradli. A teraz po prostu będzie naprawdę istny cyrk, proszę Państwa. A więc tak, to co tutaj widzimy, kochana, no to po prostu te dziury, któregoś pewnego ranka budzę się i otwieram po prostu sobie maskę, wiadomo, tam płyny zmieniam i patrzę, wszystko wyszarpane, co się okazało, że kuny naprawdę, ewidentnie kuny po prostu przyszły i w zimnych, że tak powiem, <laughs> dniach, dokładnie, one się tam po prostu ogrzewały i wyskubały mi to.
Ciepło, ciepło.
I to było straszne, naprawdę. I od tego zaczęły się już potem problemy, że co chwilę mi się coś psuło. To stwierdziliśmy, że z bratem, oczywiście było z bratem, żeśmy to kupowali, on mi to oczywiście proponował, on się bardzo dobrze zna na autach i powiedział, słuchaj, wzmocnimy ten silnik, <laughs> bo jest za słaby. Naprawdę, słuchajcie, kochani, mój brat po prostu tym się zajął. Wzmocnił mi silnik, także Teraz to dopiero ma kopa i po prostu fajnie, bo nie chcę tutaj dużo mówić, ale naprawdę bardzo szybko po prostu jeżdżę i płacę w ogóle mandaty. Oczywiście policjanci tego nie słuchają.
Mandaty!
Mandaty to jest w ogóle... U mnie to jest nagminne. Po prostu, jak to mój brat i cała rodzina oczywiście mówi, że ja po prostu mam ciężką nogę. Ciężką nogę, ja po prostu strasznie przekraczam prędkość, Matko Boska, byleby...
No wiesz, łydeczki masz dosyć szczupłe, więc nie wiem, gdzie ta ciężka noga.
Tak, ale muszę powiedzieć, że czasami jeżdżę w szpilkach, ale generalnie zakładam płaskie po prostu, bez szpilek obuwie i po prostu jazda normalnie bez trzymanki.
Jazda. Za co te mandaty? Głównie. Głównie rozumiem prędkość.
Mandaty.
Ile tych mandatów?
Mandaty są bardzo często i najczęściej są wysyłane mi na przykład do domu takie zdjęcia z pięknym uśmiechem, <laughs> wiecie, z komorą po prostu, bez pasów.
Czyli lubią ci fotografować.
Bez pasów, także no niestety, po prostu za to mam punkty karne, czego po prostu najbardziej się po prostu obawiam. Właśnie jest mi trochę zimno, więc pozwolisz, że po prostu wyciągnę sobie płaszcz, który dokładnie, wiesz, ja już zobaczyłam trochę słoneczka i myślałam, że jest takie cieplutko, że już wiosna idzie.
No. Jest początek marca, nie wiem, czy wiesz. Co zakładasz?
No właśnie, <laughs> zaraz ci tam...
A, ja chyba ci wyciągnę to, wiesz.
O, bardzo ci dziękuję, to ja sobie go zarzucę. O!
A co tu masz? A co tu masz przy okazji?
A to jest... A więc tak, tutaj zawsze w bagażniku, proszę Państwa, wożę jakiś drobny alkohol.
A co to jest?
Oczywiście nie chcę tutaj mówić dokładnie po co, ale zawsze się przydaje.
Po co?
To jest kosmetyczka, bez kosmetyków się, proszę Państwa, nigdzie nie ruszam, bo trzeba się po prostu poprawiać, nigdy nie wiadomo, co mnie po prostu spotka. <laughs> Kurtki różne po prostu na zmianę. Najbardziej właśnie to jest ta moja ulubiona, ta złota, którą po prostu Państwo widzieli, ta pomarańczowa, to one zawsze jeżdżą w tym bagażniku, bo są takie eleganckie i potrzebne, bardzo potrzebne. Torebki wożę bardzo, bardzo dużo ich. Jedna jest w środku w aucie, zaraz sobie pokażę, druga tutaj. Moja ulubiona firma to Prada, nie wiem, czy mogę po prostu mówić, ale no one zawsze sobie tutaj jeżdżą w środku. I oprócz tego biżuteria, która jest dla mnie bardzo ważna, i perfumy. Bez tego też się nie ruszam, bo ja mam jedną buteleczkę po prostu na 2 dni, naprawdę. Ja po prostu psikam, dokładnie, psikam wszędzie, po prostu dlatego kupuję ich po prostu mnóstwo i zawsze wożę je w aucie.
Naprawdę?
I biżuteria tutaj, chcesz zobaczyć do środka? <laughs> To jest, troszeczkę mi się pudełko rozwaliło, ale po prostu to jest różne tutaj noszę bardzo drogocenne rzeczy, takie...
Bardzo. A dlaczego takie rzeczy trzymasz w aucie?
No właśnie tylko wtedy, kiedy ja jestem, bo jak wychodzę, dokładnie, to są na przykład to piękne w ogóle brylanty, w ogóle bez tego się w ogóle nie ruszam, naprawdę.
Dlaczego trzymasz w aucie? A jaki ładny. Śliczny. Och, to piękne.
Jest to przepiękne, proszę zobaczyć.
Kto ci to kupuje?
No właśnie. <laughs>
No kto ci to kupuje?
Sama na pewno tego nie kupuję.
Teraz pokażę wam dokładnie to, co najbardziej kocham w tym aucie, czyli po prostu, słuchaj, te właśnie cabrio, czyli po prostu to, co się latem przydaje najbardziej, kiedy jest bardzo gorąco, a klimatyzacji nie mogę używać, bo niestety zdycham zaraz potem.
Klimatyzacja to jest nieporozumienie.
Jest straszna po prostu. Wiesz, co jest wtedy najfajniejsze w tym aucie? Nie to, żeby tam, żebyście mnie po prostu źle odebrali, ale po prostu wtedy muza na full, człowiek może się poczuć naprawdę wyjątkowo i w ogóle wiesz...
A robisz zimny łokieć?
<laughs>
<laughs> Robisz zimny łokieć?
Wiesz co, tego po prostu... O, czekaj, szyby może nie do końca będziemy zamykać. Także wiesz, a płyty po prostu, to jak powiedziałam, że mam ich po prostu tysiące i zawalałam się wiecznie tymi pudełkami i stwierdziłam, że właśnie takie coś jest teraz praktyczne, po prostu wszystkie płyty wchodzą, nie mam bałaganu, bo u mnie wszyscy narzekali na bałagan. Perfumy jeszcze, o, różnego typu perfumy. Słuchajcie, tutaj możesz otworzyć ten schowek, tam też coś jest na pewno pochowanego.
Ty wozisz ze sobą w samochodzie 4 różne rodzaje perfum?
Dlatego, że to zależy na przykład od dnia.
O, świetny jest, świetny jest ten zapach, naprawdę świetny.
To zależy od dnia, jakie samopoczucie, to wtedy dany perfum tam mi jakoś się na pewno któryś zawsze z nich spasuje.
Proszę bardzo, oto jest żywy dowód.
<laughs>
4 fiolki perfum.
Okulary niezbędne, słuchajcie, mogę założyć przez chwilę chociaż. Uwielbiam normalnie te okulary, chociaż są tak poniszczone, porysowane i odpadają te szkiełka, to ja po prostu też mogę w nich nawet spać. No.
Co ten opłatek?
Ach, szpera i... O Jezu, proszę Państwa.
Opłatek, a tutaj jest różaniec.
Dokładnie i dokładnie tutaj, co mam na ręce, to też jestem bardzo taka wierząca.
Jesteś bardzo wierząca, tak?
Tak, i wszystko jest poświęcone i nie wyobrażam...
I chodzisz do kościoła regularnie?
Nie. Nie chodzę regularnie do kościoła, aczkolwiek jak jest wolny, jak jestem w domu, nie mam żadnych zajęć, to staram się jednak iść, naprawdę. Także nie śmiej się, że znalazłeś ten opłatek. Wyobraź sobie, że to była sytuacja, kiedy robiłam wigilię z chłopakami z zespołu oczywiście i miałam się podzielić i po prostu widocznie o nim zapomniałam, bo dalej tutaj leży.
Ale ja się nie śmieję wcale. Słyszałam taką plotkę, ale nie wiem, czy to jest prawda, że kiedyś wylądowałaś na masce w kajdankach.
<laughs> Tak. Wstydzę się tego. Boże, mamo, mamo, nie patrz, ty nie oglądaj, nie słuchaj. Stwierdziliśmy, że fajnie by było uciec przed policją, chociaż raz, przynajmniej jak to jest, naprawdę. Zatrzymali nas, a jechaliśmy dosyć szybko.
Co za pomysł w ogóle.
Tak, ja jechałam tak jeszcze z facetem takim, z którym kiedyś tam byłam, już, to było naprawdę, to było dosyć... <laughs> I to było, słuchajcie, zatrzymali, widzimy lizak, no tam ten stop i po prostu byliśmy tak rozpędzeni, że nawet nie zdołalibyśmy wyhamować. I stwierdziliśmy, no to dawaj, no to co, no to uciekamy. A mieli oni takie auto, że podejrzewaliśmy, że nas po prostu nie dorwią, nie? Ale chyba mieli silnik też wzmocniony, coś mi się wydaje, bo wyobraźcie sobie, Że dorwali gdzieś tam nas, ta policja. W końcu nas złapali na zakręcie tam którymś tam. Nie było już po prostu możliwości ucieczki. Trzeba było się zatrzymać. I po prostu poczułam się jak przestępca. Było coś takiego, ręce na maskę! Ja mówię, Boże święty, normalnie przestępca, naprawdę nas wzięli.
Zakuli cię w kajdany?
Dokładnie, nie zakuli, ale po prostu wtedy myśleli, że rzeczywiście, że ktoś po prostu na przykład, no nie wiem, nie wiadomo kto ucieka, tak? Może na przykład jakiś więzień, cokolwiek, tak?
Handlarz narkotyków.
Ktokolwiek, dokładnie. I po prostu potraktowali nas strasznie. Oczywiście, no nie dziwię się, że nas potraktowali, bo kto normalny ucieka przed policją.
Iwona, dziękuję ci za udział w naszym programie. I co?
Ja również bardzo dziękuję, także koniecznie musicie to oglądać.
Uciekamy chyba.
Pozdrawiam Was wszystkich bardzo gorąco. Pa! <laughs> Cicho, teraz nie umiem tego coś zapalić. <laughs>